Tym razem, ku zaskoczeniu wszystkich, nadal jest to partia z Chess.coma. Białymi gra widz. Dobra, lecimy dalej. Widz gra białymi. Kurde, jakieś No to jest główna linia. B5 jest trochę niedokładne, jeśli dobrze pamiętam, ale... A może nie? Może to jest cały czas główna linia? I tutaj chyba się gra goniec F6, tak? I C3 albo C4 są głównymi ruchami. I teraz chyba G3? Albo koń C2? Kurde, jakieś... To wcale się nie zdziwię, jeżeli to jest jakaś teoria cały czas. No dobra, grają sobie chłopaki. Białe mają kontrolę nad D5, ale czy to jest jakieś... Nie wiem, ja nigdy nie lubiłem tych swesznikowów. Właśnie dlatego, że tutaj białe zazwyczaj stoją całkiem spoko, ale tak nie wiadomo, co robić dalej. Przynajmniej ja nigdy nie czaiłem tego. Wieżą... A, okej. Można zbić wieżą i potem albo zostawić tego skoczka i grać hetman G4, albo zagrać skoczek E7 i to odbić. Okej, to jest trochę risky. Czy tu nie będzie jakiegoś strzała zaraz? Się zastanawiam. Albo hetman G5, żeby tym strzałem zagrozić? No, nie wiem, okej. Skoczek E7 się zdecydował. A, i teraz można zbić. Zbić, zbić, tutaj, tutaj, tutaj mat. I chłop się poddał czarnymi. Ulala. No to znowu, moim zdaniem to jest ranking typu 2200, 2300. Nie, to nie jest jakieś bardzo high elo, no bo z kolei czarne nie uważam, żeby zagrały tutaj jakoś super dobrze, ale jestem pewien, że to nie jest, o ile na przykład w partii tej, co wcześniej powiedziałem, że to może być partia super arcymistrzów, to tam miałem takie przeświadczenie, że tam wiecie, i teoria jest znana i tak dalej. Tutaj ładnie biały zagrał, fajnie to wykminił, zagrał lepiej tę pozycję niż ja bym pewnie zagrał, więc strzelam, że to 2200, 2300 na chess.comie jest zawodnik. Tak, w sumie mógłbym strzelić, jakbym miał strzelić, to nie, 2,137 moim zdaniem za mało. Moim zdaniem 2200 tutaj będzie. No i zobaczmy, i się okaże, że tam, nie wiem, <laughs> losowy widz 1-3 i tam, nie wiem, ranking 1500. Ale moim zdaniem 2200 spokojnie. No, 2300 nawet. Nice. Ładnie, no w sumie znowu, jak się sprawdzi z kompem, jestem przekonany, że większość tego wszystkiego to jest git. Jezu, wy znacie teorię lepiej niż ja.
Do tego momentu jest ok. Do tego momentu. Hetman C5 jest słabe. Aha, i tu można hetman G4 było zagrać od razu. I to jest niby niedokładne, ale czarne muszą grać jedyne ruchy. Jedyny ruch dla czarnego to jest tutaj obrona. A po tym już jest przegrana pozycja. Ładne. Nice. Brawo. Jazda. O, dobrze. Okej, no to tu się gra goniec G4 raczej. Jak nastąpiło E6, dobra, no to... No. <laughs> No nie było to najlepsze. Gambit portugalski, ale w takim bardzo ciekawym rozdaniu. No, nie wiem, co tu mogły czarne lepiej zrobić, nie? <laughs> No nie, dobra, to może być partia typu 400. Chyba tak. Tak, to właśnie trochę wygląda tak, jakby ktoś nie do końca ogarniał gambit portugalski, obejrzał parę moich filmów i stwierdził, dobra, zagram sobie, nie? Ale powiedziałbym 500. 500, a 600. 600. Chociaż kurde, czy 600 by tak zagrał czarnymi? Nie, powiem 750, tylko po prostu czarny chciał wypróbować nowy debiut. 750. O kurcze. A, jeszcze jest napisane to przez twój filmik o gambicie portugalskim. <laughs> To wypróbował. No nie, no to tak się nie gra. Ja rozumiem, drodzy widzowie, że nie sposób jest wszystko zapamiętać, ale no w trzecim ruchu się pomylić? Mając ranking 200? Trochę wstyd. Lecimy sobie dalej i tutaj widz gra kolorem czarnym. <laughs> Bardzo nieładnie o przeciwniku napisaliście, że to jest nick. I tutaj widać, że to jest partia typu 15 plus 0, nie? Albo 15 z hakiem. Więc D4, E6. Okej, no to o, co to jest? Dobra, białymi jakieś warcaby są robione. Ej, dlaczego się... Raz... Dobra, bo zaznaczyło mi się coś, nieważne. No w każdym razie mogę wam tylko tyle powiedzieć, to jeszcze nie świadczy, że to jest jakieś bardzo low elo, ale raczej to już świadczy, że to nie jest high elo. To nie jest jakieś bardzo, bardzo dobre.
Nie, no to jest... Ja pamiętam, że podczas speedruna miałem taką partię, gdzie ktoś grał właśnie w taki sposób, no i tu miał takie dziury, że po prostu go chycnąłem. W tym momencie, jeżeli nastąpiła wymiana tych gońców, to tutaj białe już strategicznie są w kiblu totalnym, bo nikt nie będzie kryło białych pól tutaj. <laughs> O kurczę, wszystko podstawi... O, dobra, nice. Bo była groźba mata. No czarne tutaj mają wygraną. Ale próbuje biały. Nie no, mega dziwna. No to można zbić. To można zbić. Nie! No nie. Podstawiłeś. Jezus. O. Ja się nie spodziewałem. Nie spodziewałem się, że można... Ja to już myślałem, że wiecie, taka klasik partia, gdzie biały wszystko podstawił. A tu połasiłeś się na pionka. O. No życie. Życie, ale no będę zaskoczony, jeżeli to jest ranking powyżej 1000. Jak to jest ranking powyżej 1000, to możecie na mnie mówić papież. To jestem papieżem od dzisiaj. Nie no, to nie jest 1000. Moim zdaniem to jest 750. I sprawdzam. Pomyliłem się o 15. Widzicie, jak ja czaję czasami? Nice. Czyli nie jestem papieżem jednak. No kurczę, powiem wam, ciekawa poza, ale unlucky strasznie podstawiłeś, kolego. <clears throat> No ale bywa i tak. Dobra. Lecimy dalej. Tu, tu. Kurde, jak ktoś gra D4, C4 i koń C3, to zazwyczaj to już jest lepsza partia. Okej, to jest w ogóle jakiś tam wariancik. Sam tak grywałem. Tylko ja konkretnie mniej więcej w tej pozycji grywałem kiedyś A6, potem biłem i grałem B5 i C5, ale czy to jest jakiś wariant, to nie wiem. A jak dostawałem takie pozycje, to wolałem to koniem bić, ale to też nie jest jakieś super poprawne. No dobra. Ej, coś dziwnego się tutaj zadziało, bo czarne grały totalnie normalnie i losowo no podstawiły królówkę.
Nie, to już G6 było lepsze. To może byś figurę tutaj zdobył. O. No nie wiem, strasznie dziwne to było. Strasznie dziwne to było. Bo no nie powiedziałbym, że tutaj czarne grały jakoś źle. W sensie to jest wariant, który gdzieś tam ja mówię, no grywałem, aż sobie zobaczę, czy to jest teoria jeszcze. Arcymistrzowie w ten sposób grali. Gukesh D miał taką pozycję kolorem czarnym. Nigel Short. I tu nagle nastąpiło, kurde, coś dziwnego. No a to skoczek E4 to nie jestem w stanie wam wytłumaczyć. Nie wiem, bardzo trudno jest mi ocenić, co to się zadziało. Tak szczerze, no ale powiedzmy... Nie, no nie mogę tutaj dać wysoko. Nie sądzę, że to był misklik. No, w jaki sposób możecie zmisklikować zagranie skoczkiem na E4? Nie czaję tego. Imo, to było celowe zagranie, po prostu przez większość partii grający białymi miał tutaj związanie na gońcu i czarny sobie o tym zapomniał. Więc imo to jest ranking... No, dam 900. Dam 900 dla widza, żeby mu nie było miło. Znaczy, żeby mu właśnie było miło. O. No to bardzo ciekawe, że <laughs> 300, ale... No ale widzicie, no dlatego nie... Drodzy widzowie, niech dla was ta partia będzie przykładem, że jak jesteście na niższym poziomie i chcecie się nauczyć grać w szachy jakoś lepiej, to nie uczcie się debiutów. Nie uczcie się debiutów, bo ten zawodnik Denvi znał debiut, bo grał dobrze. Tylko co z tego? Co z tego, że poświęcił czas tak jakby wiecie, co z tego, że ludzie poświęcają czas na naukę debiutu, skoro potem podstawią figurę hetmana. Lecimy dalej. E4. Random, czyli nasz widz grał kolorem czarnym. O Jezu, Ałapin. Nie ma nic nudniejszego. F3. No dobra. To jest Ałapin, ale taki nie najlepszy, bo F3 tu się nie gra. E5? Kurde, tak szczerze? No zaraz mogą tutaj wchodzić kombosy typu... No dobra, teraz nie. Ale strzelam, że... Nie wiem, po jakim ruchu? Nie wiem, po losowym ruchu to już może wchodzić i być wygrana poza. Natomiast tu, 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 tu. Okej, no nie jest to high elo gra póki co, patrząc na ten debiut, ale też chyba nie jest źle. Wydaje mi się, że tutaj wszystko jest całkiem sensowne. No te pionki mogą być albo gitem, albo nie gitem. Raczej nie będą gitem, ale okej. Bardzo tak <laughs> niestandardowo zawodnicy grają, to na pewno.
Ale fajnie. Tu wydaje mi się, że na przykład osoby, nie wiem, poniżej 1400 rankingu od buta by zagrały D3, żeby dać szacha, to jest zły ruch, bo goniec sobie wróci. Więc tu, tu, tu. Zdublowanie się po linii F. Aha, i podstawienie pionka. Ej, fajnie gra. Teraz w ogóle goniec D7 po to, żeby zagrać wieża F2, bicie i wygrana partia. Jak tak się skończy, to szacun. Wieża F2. Wieża F3. O kurczę. Ciekawe, czy to działa. Po tym, po tym, po tym, po tym, po tym. Pewnie bicie i powinna być wygrana. No dobra. I wieża F2 teraz dawaj. Okej. Okej. No musi tu być mat. Gdzie tu jest mat? Ty, no może nie ma mata? O kurczę, ale ruch. Ale wieża H2? I co dalej? Nie wiem. Nie wiedziałbym, co tu zagrać. Wieża D3 może? Tyle? Koniec? Partia się skończyła. Nie wiem, jaki wynik nawet. No strzelam, że czarny stwierdził, kurde, tu nie mogę, tu nie mogę, tu nie mogę i się poddał. Ej, to tak strasznie w środku. Muszę kupić konto premium i wtedy <laughs> zobaczę resztę. A, dobra, no. W ogóle goniec F1 to jest ruch, który jest słaby, jak patrzę z silnikiem teraz. A czy to wszystko działało? To jest zastanawiające. Wieża F3 najlepszy ruch. Goniec H3 najlepsze. Nie, no to trochę chore. Bo goniec G4 trzeba zagrać i jest mat w 12 ruchach. A wieża F3 jest trochę niedokładne, ale tutaj znowu jest wygrana. Jest wygrana, jak się zagra goniec G2 <laughs> z szachem. I po tym tu, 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 tu i tu. A tu jest po prostu remis, a tu jest przegrana. Kurde, no nie wiem, ale imo to jest taka giereczka typu 1700 elo. W sensie nie była to jakaś dobra gierka. No białymi jakieś w ogóle losowe F3, które nie może być po prostu dobre. Powiedziałbym, że okej, 1600 może. 1600, bo zabrakło takiego wykończenia.
Nawet ranking 2000 ponad. No, powiedziałbym, że okej, gdyby nie fakt, że no gościu zagrał w tej pozycji F3. To od razu sprawiło, że stwierdziłem, że to nie może być dobra gierka, nie? No bo to jest ruch, który nigdy w życiu, nigdy nie został wybrany do tej pory, bo jest po prostu słaby, nie? Ale skąd się wziął tutaj ten użytkownik, jak on w ogóle chyba ma bana na tym streamie, to nie wiem.